Wiaterku. Witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie, moi mili. Mam nadzieję, że chyba nagram ten film, pomimo że jest wiatr. Trzeci dzień już ten wiaterek jest. Słoneczko nam dogrzewa. Zero deszczu. Jak tam u Was z deszczem, bo ja nie pamiętam, kiedy u nas padało. Chyba przed Wielkanocą. No ale trudno, jest jak jest. Kochani, dzisiaj pooglądamy sobie moje zioła, jak rosną w doniczkach, właśnie tu na tarasie. Zobaczymy ogóreczki, które mam w skrzynkach. Jak wspomniałam, że ja mam malutki ogródek. W tym roku na rabacie mi zabrakło miejsca na ogórki. Po prostu zapomniałam o tych ogórkach. Podejdziemy do moich ogóreczków. No i na końcu porozmawiamy o moich pomidorkach gruntowych. Więc zapraszam Was serdecznie na taras. Tu na tarasie stoją moje zioła. Już są troszkę w cieniu i bardzo dobrze. Tu mamy winogron posadzony i on się, i on tu będzie się piął po tej barierce. To będzie więcej trochę tego cienia. Chociaż zioła lubią słońce, ale nie do przesady. Ale jest bardzo sucho. Już widzę tu pomnięcie, jak wygląda. No ale po kolei. Tu mam bazylię. Bazylię dostałam od mojej Asi. Bardzo jej za to dziękuję. Ładne sadzoneczki. Przyjęły się, to jest najważniejsze. Troszeczkę podrośnie, to ja ją uszczyknę, te czubeczki, żeby mi się bardziej rozkrzewiała. Uwielbiam bazylię do pomidorka. Tu mam miętę. Mięta ta jest, nie wiem jakiej odmiany, ale jest bardzo smaczna, ale jak zwiędła. No miętę to za chwilkę podleję tak delikatnie, nie po liściach, tylko bezpośrednio tu do ziemi. Następna donica to jest oregano. Pamiętacie, kto oglądał filmik, jak kupywałam dosłownie taką sadzoneczkę, o, taką małą i ona się tak ładnie tu rozkrzewiła. Bardzo ja lubię te aromaty, pozwólcie, że ach, powącham. Można ją już suszyć, ale ja nie suszę ziół. Ja lubię takie świeże, zielone. Pięknie urosła, ale podlać też już będzie trzeba troszeczkę. Winogron tu się pokłada, będzie go trzeba przyczepić trochę do barierki. Następna doniczka, taka mała. To jest początek, to ja mam te zioła dopiero pierwszy rok tu na tarasie. Ogólnie pierwszy raz mam zioła tutaj na działce.
Tu jest majeranek. Majeranek jest też bardzo aromatyczny i bardzo delikatny. Ach, majeranek to chyba mój jest numer jeden. <laughs> No i nie tylko. Tutaj mamy rozmaryn, tak? Nie, tymianek. Rozmaryn jest ten krzaczek. Tymianek. Jeszcze pozwólcie, że powącham. Ach, no, tymianek. Później tu rozmaryn. Ja bardzo uwielbiam do ryby, do pieczenia ryb. Ale zobaczcie, jaki krzak się zrobił już. Jaki gęściutki. Jestem zadowolona z tych ziółek. Pomimo, że są na razie w małych doniczkach, ja w przyszłych latach sobie tutaj wymyślę coś innego, większe takie donice, ale wszystko powoli z czasem. No i tymianek. Tymianek jest na razie taki mały krzaczek, nie szkodzi. Ja go często uszczykuję tutaj właśnie tak jak do ryby. Jeden czubek, drugi, on się wtedy pięknie rozkrzewia. <laughs> Rozkrzewia się, tak samo i inne, jak przycinamy nożyczkami, też się ładnie rozkrzewiają. No i tu, kochani, to nie mięta, pomimo że tu jest napisane mięta, ale dzięki waszej podpowiedzi jest to werbena cytrynowa. Też cudowny aromat, taka żywa cytrynka. Ja ją zrywam i do szklaneczki z wodą. Bardzo ją lubię. No i ona rośnie nawet i w gruncie do takich dużych rozmiarów. Taki krzak można mieć z niej. No, ja mam ją pierwszy raz. No i co do tych ziół, to jeszcze mam liść laurowy. Ale liść laurowy jest pod tarasem. Bardziej ja go tak w cieniu, bo on był przesadzany. Trzyma się nie za bardzo, no ale mam nadzieję, że te przesadzanie mu pomoże. Bo troszkę mi chorował, trochę mi zżółkł. A teraz, moi mili, przejdźmy do ogórków, które się znajdują po drugiej stronie tarasu. Zobaczcie, już słoneczko tu już takie jest delikatne, bo już jest godzina po siedemnastej. Rano tu jest, w ogóle ta strona to jest południowa, tu słońce daje cały czas, ale że tu jest taka piękna śliwa u sąsiada, to ja tu mam cień. Tylko teraz te słońce takie delikatne jest i dlatego tu dałam ogóreczki. Ogóreczki są w takich długich skrzyniach. Te ogórki, moi mili, to ja je wysiewałam w doniczkach P dziewięć po trzy nasionka. O, i tu jest posadzona właśnie, wysadzone z jednej doniczki. I już tu dałam podpory, bo ja je będę prowadziła do góry i sznureczkami będę przywiązywać. Tu jest druga doniczka przesadzona. Trzy sztuczki, trzy, znaczy nasionka wzeszły. E, tu wzeszły dwa, dwa i trzy. A jest to odmiana Oktopus. Ten zwykły nasz mały <laughs> ogóreczek. No i jak myślicie, będzie coś? Jakiś owoc zaowocuje tu?
Myślę, że będzie. Ogórki, jak wiemy, podlewamy ciepłą wodą. Taką odstaną, taką niezimną, lodowatą z kranu. Tylko ja nalewam w konewki i co pierwsze to podlewam ogóreczki. Nie na liście, tylko tu na tą ziemię. No te skrzynki są spore, chociaż ogórek nie ma dużego systemu korzeniowego. Myślę, że powinien tu urosnąć. Może coś tu nam zaowocuje. Natomiast w drugiej skrzynce to są ogórki kupne. Dziś jest sobota, a ja je kupywałam, widać ten cień, e, przepraszam za niego, ja je kupywałam w środę na bazarku u nas. No i ta pani <laughs> powiedziała, że one troszeczkę zapomniała je schować na noc i one tutaj się troszeczkę, tak wiecie, przypaliły od zimna. Ja mówię, nie szkodzi, nic im nie będzie. Teraz wyglądają takie mizerne, bo jest bardzo ciepło tu, ale ja je podleję jeszcze późnym wieczorkiem, może o dziewiątej wieczorem. Nie na liście, broń Boże, tylko tutaj na tą ziemię. Ta ziemia jest wilgotna, tu pod spodem ja tu czuję, że jeszcze jest ciemna, wilgotna. I tu mam tak, dwa takie pojedyncze ogórki. To są szklarniowe, ten wąż, chyba tak pisało? Wąż? Takie, takie długie chciałam. To są dwie małe sadzoneczki do jednej tyczki, a tu natomiast są takie krótsze, ani długie, ani krótkie, takie średnie, szklarniowe. Ta pani tak powiedziała. No to wzięłam takie i też będę je przywiązywać. Tu są dwie sztuki, jedna sztuka i tutaj dwie sztuki. No zobaczymy, czy one tu sobie poradzą, czy nie. No zobaczymy. A teraz, moi mili, zapraszam Was tam na rabatkę do pomidorków moich. Witam bardzo serdecznie przy moich pomidorach. Tu z przodu są malutkie, że prawie ich nie widać, ale może zaczniemy tam od tyłu, od tych moich pomidorków, czyli wysianych z nasionek. Moi mili, te pomidory ja nasionka zbierałam, pobrałam w tamtym roku z owoców, a jest to pomidor koktajlowy, żółty i on był bardzo słodziutki. I ja nie wiem, czy on mi powtórzy owocowanie, czy nie, bo to nie wiem, czy to było F jeden, czy nie, ale widzę, że tu są kwiaty, ale czy będą takie długie grona? Nie wiem, bo to były takie długie grona i na tych gronach były właśnie te kuleczki żółte. Może będzie trochę inny.
No nie wiem, może to jeszcze się tu powiększy, zobaczcie. No tak to ogólnie ładnie wygląda ten pomidor. Chociaż liście to ma takie popalone od słońca, bo ja też niechcący też i wodą go podlałam. No ale liście nie mogą być, nie powinny leżeć na ziemi. I troszeczkę też przycięłam. Niektóre muszę poobrywać te dolne. No i tu mam ich, nie wiem, ile tych sztuk. Dziewięć sztuk mam tych pomidorków, tak, bo tu mam po trzy posadzone. Trzy, trzy i trzy. No wychodzi nam dziewięć. No i jestem bardzo ciekawa. No ale jak w razie czego by nie było tych owoców, pomimo że są kwiatki, no to jeszcze sobie dokupiłam. Dokupiłam sobie tutaj właśnie jeden jest posadzony mały ogóreczek i to jest czerwony pomidor ożarowski. I te pomidorki ja posadziłam kiedy? W środę, bo ja je w środę na bazarku kupiłam i w środę je posadziłam, a dziś mamy sobotę. Troszeczkę je tak przywiązałam, bo te wiatry są niesamowite. Tu przy okazji mi fasola wzeszła. <laughs> Szczypiorek. A szczypiorek jest dobry przy pomidorkach, myślę. No i dobrze, mam ożarowski jeden czerwony i chyba mam jeszcze jeden ożarowski od mojego kuzyna, bo dostałam od niego cztery sadzonki, ale jedną niechcący złamałam. No i te pomidorki są tu na początku, ale który jest który, to nie wiem. O, zobaczcie. To może te by pierwsze zaowocowały, bym zrywała, a później te może dorosną i będą później te do zrywania. Fajnie by tak było, nie? To tutaj też mam, on mi dał właśnie trzy czerwone, jakieś tam warszawskie, czy jakieś tam, nie wiem. No i tu jeszcze dokupiłam sześć pomidorków właśnie. Ożarowski żółty, to jest tutaj, o, pierwszy raz widzę takiego ożarowski żółty, jeden. Dwa kupiłam mm, koktajlowe żółte i to będą te na pewno, bo te liście są tak jak u ziemniaków. I to są koktajlowe żółte gruszka. Nie miałam takiej gruszki nigdy. Takiego pomidorka. Zresztą to jest mój drugi rok z pomidorami, kochani. No i tu, kochani, ktoś się zapyta, co ta sałata robi. No robi, no rośnie tu. Ja jestem sama, nie mogę jej przejeść.
Ale pomagają mi <laughs> moje ptaki. Zobaczcie, tą sałatę wysiewałam z nasion. To był cały rządek, ale ja oczywiście zrywałam sobie, też przepikowałam parę sałat. No ale z tego pikowania to praktycznie nic. Zaraz podejdziemy, wam pokażę. No bo ptaszki mi zjadły. A, pomyślałam, niech jedzą, to tyle mam tej sałaty, że mi i dla nich, i dla mnie wystarczy. Ale tą sałatę bardzo lubię, pomimo że to jest ta może sałata, ktoś pomyśli, że to jest ta ozdobna, karbowana, ale ja ją bardzo lubię, bo ona jest bardzo chrupka. Ja lubię taką twardą, chrupką sałatę. Tu natomiast mam taką, taką do rukoli podobna ta sałata czerwona i tam jest taka duża też czerwona. I ja ją systematycznie wyrywam, jem na potęgę razem z rzodkiewką. Jeszcze patrzcie, jak mam rzodkiew, tam następne rosną, następną będę musiała posiać. No i wracając do pomidorków, co ja tutaj zrobiłam, kochani, jak ja je posadziłam? U mnie gleba to jest dosłownie, zobaczcie, piasek. Więc ja wykopałam dół, taki no porządny dołek na gdzieś z pięćdziesiąt centymetrów, dosłownie. W ten dół wsypałam garść obornika granulowanego i konewkę wody. Wlałam to. Ta woda powolutku poszła w dół i ten dołek cały, taki pięćdziesięcio-sześćdziesięciocentymetrowy, wypełniłam kompostem. Kompost z mojego produktu, z moich kompostowników, które tam się tam znajdują. Tam jeszcze mam pół skrzyneczki, on jeszcze nie jest tak mocno przekompostowany, ale mimo wszystko wyrównałam, dałam tu. Zobaczcie, tu jest teraz tak sucho, suchutko. I posadziłam w ten kompost pomidorki. Tak zrobiłam w tamtym roku, bardzo mi owocowały te pomidory, fajnie je się podlewa. Zaraz Wam tutaj zademonstruję, jak ta woda, y, po prostu ona się nie rozlewa. Tak jak tutaj na przykład, zobaczcie, bym podlała, to ta woda będzie mi tu spływać. Zobaczcie, ona tu po prostu płynie, mi spływa. A natomiast tu to jak gąbka. Patrzcie, jak ona wsiąka. Widzicie? To jest zaleta kompostu. Nie tylko co do podlewania, ale i do składników, jakie ma. Moment. Pod każdy krzaczek oczywiście trzeba uważać, żeby liści nie moczyć. I taką ciepłą wodą właśnie, która stoi w konewce, podlewam właśnie najpierw ogórki, pomidory, a później do innych warzyw. Ja wodę sobie biorę tutaj właśnie z tego mojego oczka, a później wodę dolewam do oczka.
Tak, kochani, to by było na tyle co do tych pomidorków. I podejdziemy jeszcze do tej sałaty, którą przepikowałam. <laughs> To jest sałata moich <laughs> ptaszków. <laughs> Zobaczcie, no z niej już nic nie będzie. No i tutaj jest też taki piasek, dosłownie piasek. O. No ale już nie chodzi o piasek, chodzi o sałatę. To jest sałata strzępiasta. <laughs> Nie, to jest masłowa sałata, ale wygląda jak strzępiasta po ptaszkach. I to by było na tyle w tym moim przeglądzie warzywno-owocowym. Owocowym. Pomidor to jest owoc czy warzywo? Owoc chyba, jak myślicie? Dobrze, dajcie znać, dajcie znać, czy kupujecie sadzonki pomidorów i ogórków, czy wysiewacie sami z nasion. Ja Wam dziękuję za dzisiejszy dzień i zapraszam za tydzień w niedzielę. Cześć!